Mam przed sobą książkę Światło i zaczyn biskupa Josepha Stricklanda, która została zaopatrzona przez wydawcę, przez wydawnictwo Esprit, Odnowa Kościoła, której muszą dokonać wierni. Przyznam się szczerze, podchodziłem do tej książki z pewną rezerwą, wiedząc o tym, że biskup Joseph Strickland jest pasterzem diecezji Tyler, maleńka diecezja gdzieś we wschodnim Teksasie, i pytałem, czy rzeczywiście może być coś dobrego, tak jak Natanael pytał jednego z uczniów Filipa, czy może być coś dobrego z Nazaretu. Ja pytałem, czy może być coś dobrego z prowincji amerykańskiej. I od razu na pierwszych stronach książki otrzymuję odpowiedź: tak, jeżeli ma być cokolwiek dobrego w episkopacie amerykańskim, to prędzej powinniśmy szukać tego dobra właśnie na prowincji niż w wielkich metropoliach. Przywołuję tę kwestię w kontekście ostatniego głosowania hierarchów amerykańskich nad kwestią dopuszczenia polityków jawnie popierających aborcję do Komunii Świętej. Tam ponad 220 hierarchów amerykańskich z tych największych metropolii, między innymi z Waszyngtonu, przegłosowała, aby polityków, którzy opowiadają się po stronie cywilizacji śmierci, można było dopuścić do Komunii Świętej. Jak wobec tego zamętu powinien zachować się katolik? Biskup Strickland podpowiada nam, zamiast narzekać, że jest ciemno, zamiast utyskiwać, że świat ogarniają ciemności, że świat pogrąża się w mroku, lepiej zapalić choć jedną świecę. Co ma być tym światłem? Co ma być tym płomykiem nadziei? My, wierni Kościoła katolickiego, przypomina biskup Strickland. Jezus Chrystus żyje, On zmartwychwstał i chce obdarzać Cię życiem, chce obdarzać Cię swoim światłem, po to, abyśmy my świecili Jego blaskiem. Jeżeli odrzucimy Boga, pisze autor książki, nie będziemy potrafili zrozumieć samych siebie. Brzmi to bardzo znajomo, ponieważ przypomina mi to owe wołanie Jana Pawła z pierwszej pielgrzymki w czerwcu na Placu Zwycięstwa, gdzie podczas pamiętnej, historycznej homilii mówił tak. Człowieka nie można zrozumieć bez Chrystusa. Raczej człowiek nie może siebie sam do końca zrozumieć bez Chrystusa. Nie może zrozumieć ani kim jest, ani jaka jest jego właściwa godność, ani jakie jest jego powołanie i ostateczne przeznaczenie. Nie może tego wszystkiego zrozumieć bez Chrystusa. Pamiętam owe wtedy ogromne brawa, ogromne oklaski, które myśmy też odnosili do sytuacji, jaką mieliśmy w Polsce w 1979 roku.
Zrobiło mi się swojsko, gdy znalazłem tę analogię do nauczania Jana Pawła II, dlatego że coraz rzadziej dostojnicy Kościoła, szczególnie watykańskiego, wracają do nauczania papieża Polaka, szczególnie w dziedzinie seksualności, płciowości, małżeństwa i rodziny. A autor listu, autor książki Światło i zaczyn bardzo dużo miejsca poświęca tym kwestiom na łamach swojej książki. Ale nie utyskuje, nie załamuje rąk, nie rozwodzi się nad demoralizacją elit, nad tym, że świat pogrąża się w deprawacji, że ten element deprawacji przenika również do Kościoła. Oczywiście odnosi się do sprawy McCarricka, odnosi się do tych nadużyć seksualnych, jakie miały miejsce na szczytach hierarchii amerykańskiej, ale pisze to w kontekście szerszym. Mówi, Kościół katolicki został rzucony na kolana, nie w modlitwie, ale w upokorzeniu z powodu kryzysu nadużyć, a ostatnio powszechnego zamykania kościołów z powodu pandemii. Grzech bowiem ma swoje konsekwencje. Im bardziej świat pogrąża się w ciemności relatywizmu, zgodnie z którym każdy jest Bogiem i każdy może decydować, co jest prawdą, tym jesteśmy łatwiejszym celem nienawiści szatana. I kolejny raz biskup Strickland podpowiada, jak katolik powinien zachować się wobec tak poważnych zagrożeń. Wraca do tego, co najważniejsze, do osobistej więzi z Panem Bogiem, do osobistej modlitwy, do codziennej adoracji Najświętszego Sakramentu, do piękna liturgii, wskazując na piękno przedsoborowej liturgii, przywołując tradycyjną mszę jako pewien wzór, szczyt, jako pewne miejsce spotkania z niebem, jako tajemnicę. A przecież też przyznaje się do tego, że wcześniej jako biskup też popełniał nadużycia, traktując prezbiterium jak scenę, jak estradę, na której coś się ma dziać, gdzie uwaga skoncentrowana jest na celebransie. Dziś mówi, nigdy już by tego nie zrobił. Zobaczcie, jest biskup, który przyznaje się do błędów. Biskup Strickland na łamach tej książki zawiera swoiste credo, takie osobiste wyznanie wiary. Jest coś urzekającego, jest coś bardzo przekonującego w tej jego prostocie, coś bardzo przekonującego w tym przylgnięciu do prostych katechizmowych prawd wiary, przez wielu uważanych za szkolne formułki. Strickland z odwagą i podniesionym czołem mówi: wierzę w Jezusa Chrystusa, wierzę.
To ma ogromną siłę, to ma wielką siłę, ta jego gorliwość i żarliwość ma potężną moc kerygmatu. Zgłębiając lekturę Światło i zaczyn, od razu przypomniałem sobie taki list teologów duchownych i świeckich oskarżających papieża Franciszka o popełnienie kanonicznej herezji. Chodziło przecież nie tylko o Amoris Laetitia, o dopuszczenie rozwodników, czyli ludzi, którzy pozostają w stanie grzechu ciężkiego do Eucharystii, do Komunii Świętej. Tam chodziło o wiele innych rzeczy również. To była jakby kontynuacja owego Correctio Filialis z 2017 roku. Na żaden z tych listów Watykan nie odpowiedział. Biskup Strickland odnosi się do tych kwestii tak, jakby czuł się zobowiązany, aby porządkować nauczanie apostolskie, aby porządkować, jaka jest nauka Kościoła. I właśnie pisząc o kwestii małżeństwa, kwestii rodziny, pisze, że odrzucenie nauczania papieża Pawła VI zawartego w encyklice Humanae Vitae jest początkiem tego nieszczęścia. Pisze, że w dziedzinie właśnie etyki seksualnej bardzo dużo popełniono nadużyć i dzisiejszy Kościół pogrąża się w totalnym zamęcie. Mamy kryzys małżeństwa. Biskup Strickland pisze to w ten sposób. Coraz więcej ludzi uświadamia sobie, że naszemu społeczeństwu sprzedano kupon w formie seksualnej licencji, która tak naprawdę stanowi zniewolenie, gdyż wyzwolenie obiecane przez pigułkę antykoncepcyjną prowadzi do zranionych serc i problemów zdrowotnych. Kto może winić dzisiejszych katolików za to, że nie zrozumieli w pełni katolickiego nauczania na temat małżeństwa? To Kościół ich zawiódł. Pisze biskup Strickland, pisząc również o tym, przypominając, że aborcja staje się dzisiaj najpoważniejszą kwestią społeczną naszych czasów. Spokojnie i z rozwagą przypomina, jaka jest prawda, jaki jest apostolski depozyt, jakie jest właściwe nauczanie Kościoła. Zwraca uwagę też na to, co dzieje się na uczelniach katolickich, mówiąc o tym, czy mają prawo wykładać i formować sumienia studentów wykładowcy, którzy swoim życiem jawnie zaprzeczają temu, co mówią, co głoszą, co powinni nauczać. No tak, ale czy jest to problem tylko uniwersytetów amerykańskich? Czy nie dotyczy to również naszych uczelni? Czy oni będą potrafili z przekonaniem przekazać studentom nauczanie Kościoła w kwestii właśnie rodziny, małżeństwa, kapłaństwa i celibatu? To jest bardzo, bardzo poważny problem.
Biskup Strickland odnosi się do tego świata i odnosi się do tego wypłukiwania z Kościoła tego, co było solą nauczania, mówiąc, że nie chce być częścią amorficznej, homogenicznej, skłonnej do kompromisów ludzkiej masy, która prawie w nic nie wierzy. Tego akurat na świecie jest mnóstwo. Gdyby Kościół był tylko jedną z wielu takich grup, chciałbym robić coś innego. Dopóki żyję, będę wierny Chrystusowi, który w założonym przez siebie Kościele oferuje odpoczynek niespokojnemu sercu każdego człowieka na świecie. Tak, jesteśmy zanurzeni w świecie, który prowadzi nas do niewiary. Jesteśmy zanurzeni w świecie, który jest antykatechezą. Ale co ma zrobić chrześcijanin? Biskup Strickland w prostych słowach przypomina: nie traćcie nadziei, nie lękajcie się. Widziałem różne przemiany ludzi, którzy wracali do Boga. Zawsze one były zgodne z wolą Bożą i Bożym planem. Czasem po prostu trzeba być wiernym na tyle, ile się da, na tyle, ile się potrafi zaufać Panu. Może nie dane nam będzie doczekać tego, aby zobaczyć owoce przemieniającej łaski, ale nie traćcie ducha. Nabierzcie siły i podnieście głowy. Nigdy nie rozpaczajcie, nigdy się nie poddawajcie, nigdy nie dajcie sobie wmówić, że jest już za późno lub że nie możecie zrobić nic dobrego. Nie zawsze widzimy dobro, które czynimy. Żyjcie tak, aby wasza wiara odbijała się w codziennym życiu, w swoim domu i dzielcie się nią. Bóg może uczynić wszystko. Nie ma lepszego przesłania na Adwent, nie ma lepszego przesłania na zbliżające się święta Bożego Narodzenia. Może taka mała uwaga. Książka Światło i zaczyn może być znakomitym prezentem pod choinkę, ale mówię to nie w kontekście product placement czy marketingu, mówię to w kontekście, abyśmy wszyscy zrzucili się, około 130 książek możemy ufundować, robiąc składkę, żeby wydawnictwo Esprit wysłało te książki wszystkim polskim biskupom. Jest wielu biskupów, którzy pewnie chętnie tę książkę przeczytają i nie tylko przeczytają, ale przypomną sobie, jak brzmi nauczanie Kościoła katolickiego.